Hi, hello. Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj stopniowanie przymiotników. Trzecia część tego stopniowania, tym razem przymiotniki, które kończą się na Y. Jeżeli mamy właśnie taki przymiotnik, wtedy Y wymieniamy na I i dopisujemy końcówkę, stopniując przymiotnik. Popatrzmy na przymiotnik happy. Zauważcie, w stopniu równym Y na końcu, w stopniu wyższym Y wymieniony na I i dopisane E R, a w stopniu najwyższym Y wymieniony na I i dopisane E S T. Okay, that's all about <laughs> the rule. Let's have a look at our test. Przyjrzyjmy się, jaki mamy króciutki test przygotowany. Oczywiście znów mamy wpisać stopień wyższy i stopień najwyższy przymiotnika, patrząc na stopień równy oczywiście. The first one, funny. Funny, funnier, the funniest. Y wymieniony na I i dopisane końcówki E R w stopniu wyższym i E S T w stopniu najwyższym. Early, earlier, the earliest. Pretty, prettier, the prettiest. And the last one, easy, easier, the easiest. Okay, good job. Thanks for watching and see you soon, I hope. Bye.